I pora zacząć 19. kolejkę Barclays Premier League, w którym to kończyła się pierwsza część sezonu spotkaniem Southampton z Chelsea na St. Mary's Stadium. Zaczynamy. Pierwsza akcja Świętych. Jedziemy Pele i strzał i broni Czech. Skończyło się tylko na wyjeździe. Potem Klein. Klein dośrodkowanie i tutaj prawie bramka. Nie wiem, jakim cudem ta piłka nie wpada do siatki. A wszystko za sprawą Petra Czecha, który ładnie wyciągnął piłkę nogą, nie wspominając o tym, że przeleciał przez siatkę. Potem akcja Chelsea. W końcu się obudzili. Fabregas strzelił, ale obronił dobrze bramkarz. Potem Hazard do Schürrle. Schürrle wbiega w pole karne, oddaje strzał, lecz tylko boczna siatka. Później Willian, ładny rajd prawym skrzydłem, dośrodkowanie, no i ta świetna główka od Drogby daje prowadzenie The Blues. Naprawdę ma chłopak parę w bani. Potem Hazard uderzył jakoś tam dziwnie, ale obronił bramkarz. Potem święci się obudzili za sprawą tego strzału Davisa, no i tej obrony Petra Czecha. Potem jeszcze był rzut rożny po tej akcji i kolejna obrona Petra Czecha. Naprawdę dobrze zastępuje Courtois, który musiał sobie odpocząć. Potem jeszcze strzelił Cork, lecz znowu obok bramki. No i na sam koniec kontraatak Solanke, strzał, lecz mocno obok bramki. No i w sumie to tyle. Southampton przegrywa u siebie z Chelsea 1-0, a wszystko za sprawą tego pana, którego mieliśmy przed chwilą na obrazie. Kolejnym meczem w tej kolejce było spotkanie West Hamu z Arsenalem na Boleyn Ground. Arsenal naprawdę ma o co grać i nie ma innej opcji niż 3 punkty w tym meczu. Pierwsza sytuacja to dośrodkowanie z połowy boiska Demela, jakieś główkowanie, pinball i ten strzał niemrawy. Lecz to nie koniec akcji, ponieważ Wojciech popełnia fatalny błąd, źle wyrzuca piłkę, przez co jest sytuacja 2 na 1, którą wykorzystują młoty. 1-0. Naprawdę, tak piłki nie można wyrzucać. Potem znowu młoty do odmiany i strzał Nolana, lecz niecelnie. Potem już Arsenal zaczął kabaret pod tytułem Wkurzyć trenera i zaczęli strzelać. Najpierw zaczął Gibbs, potem Podolski również spróbował, ale Welbeck nie chciał być gorszy. No i tutaj stracił piłkę, lecz ją odzyskał po fatalnym błędzie, ale nie trafił. Ładnie bronił Adrian. To nie koniec, ponieważ Walcott jeszcze zszedł, podał do Ajaj, przy okazji fajne nazwisko, i Ramsey strzelił. Strzelił wysoko, wysoko nad bramką.
Song jeszcze na koniec meczu uderzył z wolnego, lecz nad bramką i w ten sposób młoty odniosły zwycięstwo nad Arsenalem 1-0. Fatalny mecz w wykonaniu Londyńczyków. Oczywiście z Arsenalu. A na koniec został nam zdecydowanie najłatwiejszy mecz, najprzyjemniejszy oczywiście dla Manchesteru City, czyli spotkanie wspomnianej drużyny z Burnley na Etihad Stadium. Bardzo łatwe spotkanie, by się wydawało, więc zaczynamy. Najpierw Džeko uderzył w boczną siatkę, jak to w dzisiejszym odcinku bywało już nieraz. Później Džeko uderzył nad bramką. A jakby tego było mało, Džeko znów ruszył do akcji, Džeko znów strzelił, lecz tym razem w ryj bramkarza. Wynik wciąż 0-0. Potem rzut rożny, jakieś zamieszanie i Džeko w końcu strzelił bramkę. I jeszcze pouczył swoich kompanów z drużyny, jak strzelać na pustą bramkę. Majstersztyk. Potem piękne podanie Toure do Džeko i Džeko strzela raz, Džeko strzela dwa, Džeko zdobywa drugą bramkę. Naprawdę bardzo aktywny w tym meczu był Bośniak. Potem jeszcze akcja Fernando, który został zatrzymany, ale jeszcze piłka poszła do Clichy'ego, który dośrodkował piłkę na Toure. Toure strzela, lecz broni bramkarz. Później znowu Toure odbiera w środku pola, świetnie daje do Joveticia, Jovetic strzela, ale znowu o dziwo bramkarz. Potem wykop, wygrana główka przez Fernando, Jovetic obraca się, lutuje pięknym strzałem, lecz tylko spojrzenie. Niestety, bo byłaby to kapitalna bramka. Potem sensacja przy piłce z Burnley, lecz ten strzał naprawdę fatalny. I potem kolejna sensacja. Lampard biegnie, podaje świetną piłkę do kogo? Do Mangali. Nie pytajcie mnie, co on tam robił, lecz wyszedł sam na sam. Nie trafił. Wykończenie jak Aguero. Prawie. I tak skończyło się to spotkanie. City wygrywa 2-0. Naprawdę spokojny mecz. I zapraszam Was na bramkę kolejki oraz przegląd tabeli.